Siema, siemaneczko. Znajdujemy się na budowie i omówimy, jak ustawić budynek do stron świata. Dużo oglądamy architektów, tak samo inne osoby. Architekt ustawia nam budynek do stron świata. No i co on chce tym osiągnąć, że ustawi nam budynek świata? Jak my wiemy sami, jak ustawić bud- <laughs> budynek, no. Ale dużo osób właśnie nie wie, nie? I to jest dla mnie śmiech na sali. Ponieważ ustawiając budynek do stron świata, nie zależy to od stron świata, ale zależy to od działki, jak chcemy ustawić działkę. I opowiem to na moim przykładzie, jak musiałem tak ustawić, no, do stron świata, bo no niestety chciałem inaczej, ale, ale są wady i plusy i minusy tego, no jak wszędzie, każdej rzeczy, no. Więc tak, zaczniemy od tego, ustawienie stron świata. Więc tak, u mnie jest ustawiony budynek, mówiąc prosto i zwięźle. Północ, od północy mam ścianę elewacyjną bez okien. No dlaczego tak dałem od północy ścianę elewacyjną po długości całości? Już wam pokazuję, jak jest. Od północy mam łazienkę. Tu mam znowu ścianę od północy, tu graty leżą. I tu w pokoju tak samo od północy ściana. Od północy ściana, wiadomo, słońce zachodzi, jest najzimniej. Im mniej okien od północy damy, tym, tym będzie cieplej, no. Ponieważ nie ma tak mostków termicznych w rogach, czy też z latami uszczelki, które należy wymienić. Dlatego okna są jak najmniejsze okna, żeby jak najmniej uszczelek, jak najmniej z latami puszczało. No po dwudziestu, po dwudziestu pięciu latach, no te uszczelki to wiadomo jakie są. No. Nie ma co okłamywać innych ludzi, tak jak inni okłamują. Dobra. Tutaj mamy zachód. Od zachodu mamy, które najdłużej w dzień świeci od zachodu. Więc tu będzie najjaśniej. To trzeba pamiętać, że od zachodu słońca jest najwięcej i one najdłużej świeci, jest najjaśniej. Tak samo i tutaj. Jeszcze wpalnie tego światła. Od zachodu wieje i tu jest też mankament. Jak wieje nam wchodząc, musimy dać drugie pomieszczenie zamknięte, żeby tu nam nawiewa, ale nam nic nie wywiewa stąd, jak wchodzimy do domu. Budynek nie traci ciepła. Dlatego tak samo jak stawiacie budynek, od zachodu zawsze będzie wam wiało. Nie ma na to bata.
Zawsze. Później przechodzimy od wschodu. Od wschodu mam sypialnię. Od wschodu mam pokój. Tu pokój to najmniej się nagrzeje. Sypialnia to jak widzicie jest godzina dziewiąta, a słońce świeci. Ale jeszcze nie jest tak wysoko, nie jest intensywne. Tylko że wstajemy rano i idziemy później spać. Nawet jeżeli byśmy byli tutaj, to to pomieszczenie się od zachodu bardziej nagrzeje niż od wschodu. Bo od wschodu to wiadomo, no mniej intensywne jest słońce. No i przechodzimy tutaj. Południe. Które mam okno tutaj i latem to fest się nagrzewa. Jest nie do wytrzymania, no. Klimatyzator powinien być, nie? Jest ciepło latem. Naprawdę jest ciepło. Trzeba cały czas będzie klimatyzator odpalać. Jaki by nie był, czy to będzie zawieszany, czy będzie to stojący, ale klimatyzator będzie trzeba. Przez dwa miesiące. Tak najbardziej. Mamy w Polsce lata dwa miesiące, więc dlatego nie będę zawieszał, bo to zbędne koszta są. Po pierwsze. Po drugie serwisowanie, a takie jak se postawię, będzie stał se na stołku, będzie skapywała skropliny i takie tam. Przez dwa miesiące to ja dam radę, nie? I dwa koła wywalić na sam klimatyzator przenośny niż za sam montaż klimatyzatora, no to jest, jest różnica, powiem tak. A jak to jest zimą nagrzewanie się? Zimą przez trzy miesiące, no, no tak, dobra, licząc grudzień, styczeń, luty, marzec. Tak naprawdę mamy zimę. I przez te cztery miesiące z miesiąc może słońca będzie. Maksymalnie z trzy tygodnie, no. Trzy tygodnie zaokrąglając do miesiąca. Będziemy mieli słońce. I czy to da? Wiadomo, coś da, ale nisko świeci, to jest słabo, nie? Bo nie jest takie intensywne, mocne, no. Jak latem, bo wysoko świeci. Dzień krótszy to tak samo. Mało to się nagrzeje na pomieszczeniu. Więc słabo to wychodzi w porównaniu do lata, które jest dłuższe.
I czy się słuchać, czy się nie słuchać, jak macie. Zależy właśnie od działki, jak wy macie działkę, nie wiem, każdy ma inaczej działkę wysytuowaną, więc dlatego nie polecam się sugerować stronami świata. A polecam się sugerować, jak macie okna w budynku. <laughs> Gdybym ja miał przykładowo hmm, jedną połowę szyby, jako drzwi balkonowe, tutaj by było, no wiadomo, okno by było trzeba takie płaskie, nie? Jak najwyżej. No jak najwyżej, żeby było, żeby światło wpadało. Bez żadnego otwierania, wiecie o co chodzi, o takie, takie, o takie, o takie okno. Żeby jak najmniej strat robiło. Więc wtedy to fajnie by wyszło i fajnie by się kalkulowało wszystko. Zimą i latem. Latem się tak się nie nagrzeje, zimą wiadomo. Nie mam rolet zewnętrznych, a rolety zewnętrzne dają najwięcej przed słońcem cienia, ponieważ z tamtej strony te lamele, które się zasuwają, one się nagrzewają, a nie szyba. Tak samo tutaj damy przykładowo roletę, czy tak samo żaluzję, szyba się nagrzeje. No i to wszystko promieniuje w środku, nagrzewa się, nie? Jak się podłoga nagrzeje, tak jak teraz się nagrzewa, to później ona długo temperaturę trzyma, bo wiadomo, posadzki cementowe się lepiej nagrzeją niż inne. Dobra, więc tyle, co chciałem powiedzieć na temat stron świata. Więc nie ma co się sugerować, wiadomo. Więc w taki sposób było trzeba budynek ustawić, a nie inny. Więc dzięki za obejrzenie, zapraszam do kolejnych filmów.